Witam serdecznie. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku przedstawię najważniejsze informacje dotyczące spożywania octu, jego właściwości zdrowotnych, możliwych skutków ubocznych oraz sposobu stosowania. Temat ten cieszy się sporym zainteresowaniem wśród słuchaczy. W internecie dużo pisze się i mówi właśnie o tym produkcie. Niestety często widzę, że podawane informacje są niesprawdzone lub nie do końca prawdziwe. Zacznę od krótkiego wyjaśnienia, czym jest ocet i jakie zawiera składniki zdrowotne. Nie każdy wie, że ocet to produkt, który powstaje na drodze fermentacji cukrów obecnych w różnych produktach. Dla przykładu ocet jabłkowy otrzymywany jest w wyniku fermentacji cukrów znajdujących się w jabłkach. Jednak gdyby na tym poprzestać, to otrzymalibyśmy produkt zbliżony do wina. Ocet od wina różni się głównie tym, że w kolejnym etapie produkcji, za sprawą bakterii kwasu octowego, alkohol jest przekształcany do kwasu octowego i w ten sposób otrzymujemy ocet. Co jest takiego cennego w occie, że posiada on pewne właściwości zdrowotne? Poza wspomnianym kwasem octowym, ocet zawiera jeszcze inne cenne dla zdrowia kwasy organiczne. Są to kwas jabłkowy, kwas winowy i kwas cytrynowy. Dodatkowo, poza kwasami organicznymi, w occie znajdują się też związki fenolowe, czyli naturalne przeciwutleniacze, które potrafią niszczyć wolne rodniki. Temu produktowi przypisuje się bardzo szerokie właściwości prozdrowotne, jednakże nie wszystkie z nich zostały potwierdzone. I niektóre to tylko pewne doniesienia anegdotyczne. W tym filmie obiektywnie podsumuję, jakich korzyści zdrowotnych realnie możesz spodziewać się pijąc ocet. Dlatego też nie będę obiecywać przysłowiowych gruszek na wierzbie. Zacznę od omówienia właściwości bardzo dobrze potwierdzonych w literaturze naukowej, a mianowicie obniżającego poziom cukru we krwi. Otóż w najnowszych pracach naukowych z 2020 roku można przeczytać, że stosowanie octu powoduje redukcję stężenia glukozy we krwi, co jest szczególnie ważne w przypadku osób cierpiących na cukrzycę typu drugiego, insulinooporność, a także u osób w stanie przedcukrzycowym. W jednym z badań naukowcy wykazali, że picie 20 ml octu jabłkowego dziennie spowodowało obniżenie poziomu cukru we krwi aż o 10 mg na decylitr, co uważam za bardzo dobry rezultat. Co więcej, aktualny stan wiedzy pokazuje, że ocet jabłkowy może zwiększać wrażliwość tkanek na insulinę, czyli może on łagodzić insulinooporność. Mówiąc w uproszczeniu, nasz organizm nie musi wówczas wydzielać nadmiernych ilości insuliny, które są szkodliwe dla zdrowia, aby, mówiąc kolokwialnie, zbić poziom cukru.
Przy okazji chciałbym przywołać jeszcze jedno doświadczenie, które wykonano na szczurach z cukrzycą, którym podawano ocet jabłkowy. Zaobserwowano w nim, że ocet jabłkowy zapobiega uszkodzeniom wątroby i nerek wywołanym właśnie cukrzycą. Zgodnie z tym można przypuszczać, że spożywanie octu w pewnym stopniu zapobiega powikłaniom cukrzycowym w kontekście wątroby i nerek. Jednak to działanie nie jest w 100% pewne, ponieważ nie zostało dotychczas potwierdzone w badaniach z udziałem ludzi. Korzyści zdrowotne ze stosowania octu mogą odnieść też osoby zmagające się z zaburzeniami lipidowymi, u których stwierdzono wysoki poziom trójglicerydów we krwi. W jednym z badań naukowych zauważono, że podawanie 30 ml octu dziennie spowodowało obniżenie stężenia trójglicerydów we krwi. Korzystne działanie potwierdzono też w przypadku spożywania mniejszej ilości octu, bo 15 ml dziennie. U osób stosujących taką porcję octu odnotowano obniżenie poziomu trójglicerydów. Naukowcy obliczyli, że zmniejszając poziom trójglicerydów we krwi dzięki zastosowaniu octu, możemy jednocześnie zmniejszyć ryzyko wystąpienia choroby wieńcowej o 10%. Ocet jest reklamowany jako skuteczny i cudowny środek na odchudzanie. Osobiście uważam, że to stwierdzenie jest półprawdą. Rzeczywiście badania naukowe pokazują, że spożywanie octu może być pomocne w utracie masy ciała, ale za określeniem utrata masy ciała kryją się konkretne liczby. Wyniki badania opublikowanego w 2020 roku pokazały, że spożywanie octu jabłkowego spowodowało obniżenie masy ciała na poziomie nieco ponad 1,5 kg w porównaniu do grupy kontrolnej. Ta redukcja masy ciała nastąpiła w okresie 3 miesięcy, czyli stosując ocet przez 3 miesiące. Pacjenci mogli dodatkowo schudnąć 1,5 kg. Dodatkowo u osób badanych nastąpiło zmniejszenie obwodu biodra o 2,5 cm. Na podstawie tych obserwacji można stwierdzić, że picie octu wspomaga odchudzanie. Jednak skuteczność tego działania nie jest szczególnie wysoka, a już na pewno nie tak imponująca, jak to przedstawiają niektóre osoby. Ocet posiada też udokumentowane właściwości przeciwdrobnoustrojowe. Naukowcy wykazali, że ocet jabłkowy ma zdolność do hamowania rozwoju chorobotwórczych bakterii, takich jak Escherichia coli i Staphylococcus aureus, czyli inaczej gronkowiec złocisty. Dodatkowo ocet zapobiega rozwijaniu się grzybów z gatunku Candida albicans, które odpowiadają za występowanie kandydozy. Badania pilotażowe przeprowadzone na niewielkiej grupie osób pokazały też, że ocet może łagodzić zaparcia. Działanie to dotyczyło pacjentów cierpiących na schizofrenię, którzy byli leczeni klozapiną. Jednym ze skutków ubocznych klozapiny jest właśnie to, że spowalnia ona perystaltykę jelit i przyczynia się do występowania zaparć. U około 4% osób, u których pojawiają się zaparcia, mogą nastąpić poważne powikłania ze strony przewodu pokarmowego.
np. w postaci niedrożności jelit. Na podstawie tych badań z dużym prawdopodobieństwem można przypuszczać, że spożywanie octu będzie pomocne w rozwiązaniu tego problemu. Aktualny stan wiedzy dowodzi też, że ocet może być cennym składnikiem diety u kobiet cierpiących na zespół policystycznych jajników, w skrócie PCOS. Naukowcy wykazali, że stosowanie 15 ml octu jabłkowego dziennie przywróciło funkcje owulacyjne. Zasugerowali oni, że za sprawą tego działania ocet może być pomocny w leczeniu niepłodności u pacjentek z PCOS. Dodatkowo autorzy badań zauważyli, że ocet jabłkowy zmniejszył insulinooporność u badanych kobiet. Tutaj dopowiem, że insulinooporność to jedno z najczęstszych zaburzeń metabolicznych, występujących wśród kobiet z zespołem policystycznych jajników. Wobec tego można powiedzieć, że ocet jabłkowy poprawia zdrowie kobiet z PCOS. Istnieją też pewne przesłanki naukowe, że ocet ma działanie ochronne na wątrobę. Mówię przesłanki, ponieważ to działanie zostało stwierdzone tylko w doświadczeniach na zwierzętach. Dotychczas nie przeprowadzono badań z udziałem ludzi, które mogłyby potwierdzić takie właściwości octu. Doświadczenia wykonane na zwierzętach dowiodły, że ocet jabłkowy może chronić hepatocyty, czyli komórki wątroby, przed szkodliwym działaniem rtęci. W literaturze naukowej można spotkać też badanie, które pokazało, że stosowanie octu zmniejszyło uszkodzenia wątroby wywołane paracetamolem. U badanych osobników stwierdzono przywrócenie odpowiedniego poziomu przeciwutleniaczy w wątrobie, zmniejszenie stężenia czynników prozapalnych, a także korzystną redukcję poziomu enzymów wątrobowych. Te wszystkie informacje są bardzo obiecujące i z dosyć dużą dozą pewności można przypuszczać, że ocet wpływa korzystnie na wątrobę. Trzeba mieć jednak świadomość, że dane te pochodzą z doświadczeń na zwierzętach i wymagają one jeszcze potwierdzenia w badaniach z udziałem ludzi. Znalazłem też pracę naukową, która pokazała, że ocet wzmaga wchłanianie wapnia w jelitach. Działanie to wynika z tego, że ocet powoduje wzrost rozpuszczalności związków wapnia, przez to staje się on dla nas bardziej dostępny. Jednak te doniesienia również pochodzą z badań na zwierzętach, dlatego należy podchodzić do nich z pewnym dystansem. W opinii niektórych osób ocet łagodzi refluks żołądkowo-przełykowy, w skrócie określany jako GERD. Jednak brakuje przekonujących dowodów, które mogłyby jednoznacznie potwierdzić skuteczność takiego działania. Praktyka natomiast pokazuje, że rozcieńczony ocet może pomóc niektórym osobom z łagodnym refluksem. Jak zatem stosować ocet jabłkowy, aby dostarczyć jak najwięcej korzyści zdrowotnych? Przede wszystkim ocet należy pić rozcieńczony z wodą. Tutaj proponuję 2 łyżki octu na jedną szklankę wody. Dzienna porcja octu nie powinna przekraczać od 2 do 3 łyżek. Gdy zależy nam na utracie masy ciała, sugeruję spożywać ocet przed posiłkiem, szczególnie tym, który jest bogaty w węglowodany.
W pozostałych sytuacjach ocet najlepiej pić w obecności posiłku. Najlepiej wybierać ocet jabłkowy niefiltrowany, niepasteryzowany, wytworzony z całych jabłek, sprzedawany w szklanych butelkach. Mam nadzieję, że tym filmem udało mi się rozwijać chociaż część wątpliwości na temat stosowania octu jabłkowego. Na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeśli nie chcesz ich przegapić, to zapraszam do subskrybowania kanału.